Dzisiaj spotykamy się z wyjątkową osobą, panią Aleksandrą Kowalewską-Wójcik. Można by rzec, człowiek orkiestra. Kobieta, wspaniały społecznik, radna dzielnicy Piecki Migowo. Dzień dobry pani, witam serdecznie. Dzisiaj się spotykamy na rozmowie. Reprezentujemy Stowarzyszenie Gdańsk Miasto Marzeń. Niebawem rozpocznie ono swoją działalność na rzecz społeczności gdańskiej oraz miasta Gdańsk. Pragniemy wspierać właśnie wszelkie starania radnych oraz Państwa inicjatywy zasługujące na naszą szczególną uwagę. Nie wiem tak w sumie od czego zacząć tą naszą rozmowę. Spotkałyśmy się kiedyś z Panią w tym roku na święcie Wolności i Praw Obywatelskich w Gdańsku. Zdumiała mnie Pani aktywność społeczna. Jest Pani i edukatorką, i animatorką w klubie tak bodajże sąsiedzkim, tak, który działa na terenie przychodni Morena, a też skupia się Pani tam społeczność dzielnicy Piecki Migowo. I są też organizowane spotkania. Czy mogłaby Pani nam coś więcej powiedzieć na ten temat?
Jasne, dzień dobry.
Dzień dobry, witamy się.
Tak. Jestem bardzo zaskoczona, że Państwo wybrali mnie, chociaż jak to się mówi, ja wolę po prostu działać z tylniego siedzenia i dla mnie siłą napędową są mieszkańcy.
To może właśnie dlatego wybraliśmy Panią. <laughs> I to jest, muszę wspomnieć, że to jest pierwszy wywiad, <laughs> także uważam, że jest Pani przemiłą osobą i ludzie bardzo, bardzo lgną do Pani.
A
Miałam okazję wczoraj być na takim spotkaniu, które było też zaaranżowane przez Panią i to jest właśnie spotkanie, które było w klubie ARR, tak dobrze mówię?
tak, w klubie. Tak, w klubie tak. Znaczy byliśmy tam grupą społeczną, nieformalną, która jest stworzona przez właśnie mieszkańców, nie tylko Piecek Migowo, bo w zasadzie faktycznie odzywają się do nas osoby, które chcą po prostu działać razem z nami i wymieniać się swoimi pasjami, czasami swoimi też i problemami, tak? Bo jak wiemy, że w grupie jest siła, tak? Żeby przeciwdziałać albo żeby zadziałać na rzecz swojej społeczności lokalnej. I wracając tak do wczorajszego dnia, rzeczywiście grupą byliśmy w nowo powstałym klubie seniora Przystań Dobra, dzięki gościnności Fundacji Przystań Dobra przy Rogaczewskiego. I staramy się właśnie animować, pokazywać właśnie różne kierunki naszych działań i zarażać tą swoją dobrą, dobrą energią. Tak, w klubie sąsiedzkim mieszczącym się w przychodni Morena Aktywnie działałam do 2022 roku. Obecnie jestem jedynie członkiem Stowarzyszenia Przyjaciół Piecek Migowa. Ale pomimo wszystko staram się być z ludźmi, stąd idea stworzenia takiej grupy nieformalnej zrodziła się w zasadzie w dobie pandemii.
Mhm.
Kiedy tak.
Tak, to był szczególny czas, kiedy właśnie ludzie potrzebowali takiego kontaktu między osobistego.
Czyli w 2020.
Czyli podjęła Pani piękną inicjatywę, tak? Dla społeczności tutaj lokalnej. To jest...
Tak, bo to była grupa wolontariuszy, która zaangażowała się w rozdawanie posiłków na rzecz mieszkańców tutaj w dzielnicy Piecek, Migowo.
Mhm, mhm. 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 Ja przepraszam bardzo, to chciałam tutaj się zapytać, czy Pani zawiązała tą grupę?
Mhm.
Tą grupę społeczną ARR?
AR. Tak.
Czyli to była Pani inicjatywa społeczna.
Ona przyjęła, tak,
Mhm.
ona przyjęła nazwę w 2020, tak, w 2021, natomiast została stworzona
Na rzecz lokalnej społeczności, tak? Mhm. Mhm.
z przyczyn właśnie pandemicznych, tak, potrzeby po prostu pomocy, niesienia pomocy innym, czyli nie tylko to były osoby w średnim wieku i nadal są, tylko też, co zachwyca, seniorzy pomagali seniorom, czyli bardziej mobilni seniorzy odwiedzali schorowanych innych seniorów.
Mhm. Mhm. Mhm.
I to jest cenne i tego młodsze pokolenia powinny się też uczyć.
Mhm. Mhm. Tak, to jest prawda. Ale muszę też wspomnieć, że to był bardzo trudny okres i właśnie rzesza starszych ludzi była osamotniona, pozbawiona kontaktu z innymi ludźmi, często też nie miała kontaktu z rodziną, więc myślę, że to inicjatywa była bardzo słuszna. I też wiem, że Państwo podejmowaliście, bo to nie tylko Pani, bo to jest rzesza ludzi, która z Panią pracuje i tak dalej, też inni radni.
Mhm, tak.
Podejmowaliście Państwo i podejmujecie działania w celu też zmiany niekorzystnych decyzji decydentów, jeśli chodzi o społeczności lokalne, tak, w jakiś tam tego, więc myślę, że to jest fajna taka korelacja tego wszystkiego.
Mhm. To znaczy to, co wspomniałam na początku, rzeczywiście do nas, tak, to wynika z potrzeb właśnie mieszkańców i oni szukają w zasadzie wsparcia.
Mhm. Wszystko dla faktycznie wszystko dla społeczeństwa. Mhm.
My jesteśmy otwarci właśnie, dajemy taką przestrzeń właśnie dla osób, które chcą zmieniać rzeczywistość na lepsze.
Mhm.
I w 2021 jesienią było takie spotkanie różnych społeczników z naszej dzielnicy. Byli też radni, byli też członkowie spółdzielni LWSM Morena i każdy przyszedł z własnym problemem i tak staraliśmy się znaleźć konsensus, żeby się pogrupować.
Mhm. Mhm. Mhm.
I faktycznie w naszej grupie nieformalnej są osoby, które są od właśnie spraw spółdzielnianych, czyli w zasadzie Jeżeli się nie godzą na sprzedaż pewnych działek, to po prostu ingerują, monitują sprawy, czy inni są w zasadzie już no, zaangażowani w watchdog, czyli chodzą na różne rozprawy sądowe, więc każdy może się uczyć, tak, my się uczymy od siebie właśnie.
Mhm. Mhm. Rozumiem. Mhm. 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 No, czyli można powiedzieć, że społeczeństwo lokalne może mieć do Państwa i do Pani jako radnej duże zaufanie. Z tego wnioskuję i myślę, że tak jest faktycznie.
Chyba tak, ale ja to tylko moderuję, jak zawsze mówię, mieszkańcy i...
Mhm. Mhm. No rozumiem, że znajdą się jacyś tam oponenci, którzy tam niekorzystnie wpływają na te wszystkie działania, więc myślę, że tak nie powinno być, ale cieszy nas to, że właśnie jest grupa osób, która no, działają Państwo bardzo prężnie.
Tak, tak. Tak, tak. I możemy liczyć na własne wsparcie.
Także z korzyścią dla społeczeństwa właśnie dzielnicy Piecki Migowo i mogą Państwo też liczyć na wspólne takie wsparcie, więc tak, to jest...
Tak, tak. Chociaż nie powiem tutaj, uzupełniając właśnie, gdzie działamy, oczywiście większość z nas pochodzi z dzielnicy Piecek Migowa, ale jak wspomniałam, część z nas faktycznie są mieszkańcami innych dzielnic, stąd my działamy właśnie w różnych klubach sąsiedzkich i jak wspominam, tam, gdzie nas potrzebują.
Mhm.
Czyli w zasadzie to jest i animacja, ale to jest też i prowadzenie różnych warsztatów, więc część warsztatów była właśnie na Śródmieściu prowadzona przez naszych działaczy, część w dzielnicy Aniołki.
Mhm. Mhm. No to fajnie, bo taka jest korelacja, nie?
Tak.
Między społecznościami różnych dzielnic można współpracować, właśnie podejmować różnego rodzaju wspólnie inicjatywy.
Tak.
To też fajnie współbrzmi i myślę, że takie nawiązywanie współpracy to jest bardzo fajny pomysł, jeśli chodzi o te kwestie. Tutaj też wspominaliśmy kiedyś o Stowarzyszeniu Na Prostą. Także to jest kolejna inicjatywa Pani, tak?
Tak, Stowarzyszenie Na Prostą. Mhm.
Zgadza się?
No może nie moja inicjatywa, ale to jest stowarzyszenie, które zostało założone w 2009 przez lekarza właśnie z przychodni Morena.
Mhm. Tak, bo tam zdaje się, że był taki projekt Zadbaj o zdrowie i to był projekt finansowany przez Państwa, przez Radę Dzielnicy Piecki Migowo.
I ja, tak. Mhm, mhm. Tak, tak, tak.
To też Pani inicjatywa.
Tak, to stowarzyszenie, jeżeli chodzi o ten projekt Zadbaj o zdrowie, to jest to tegoroczny projekt i rzeczywiście jestem jego współautorem.
Mhm.
Pomagałam właśnie zespołowi, a zarządowi właśnie w napisaniu i przy koordynacji po prostu tych działań projektowych.
Mhm.
I to stowarzyszenie rzeczywiście stara się też Znaleźć taką niszę i przestrzeń właśnie do regularnych spotkań z psychologiem zawsze właśnie, zajęć ruchowo-relaksacyjnych.
Mhm. Mhm. Mhm.
I w tym roku o tyle jest to, myślę, atrakcyjna forma, że zajęcia ruchowo-relaksacyjne, nauka automasażu jest prowadzona podczas dzielnicowych plich targów w naszej dzielnicy, więc <laughs> co miesiąc, od
A co to są te dzielnicowe targi? Proszę nas proszę wtajemniczyć nas trochę.
maja się rozpoczynają. <laughs> No, pchle targi, czyli w zasadzie mieszkańcy mogą się spotykać, to po pierwsze, ale po drugie rzeczywiście wymieniać się i sprzedawać swoje, tak,
Rozumiem, że tworzą. Mhm. I tworzą zapewne piękne rzeczy. Tak wczoraj widziałam właśnie, namiastkę tego.
pokazywać swoje pasje i przy okazji wiemy, że sytuacja mieszkańców jest różna, czasami faktycznie wymagająca pomocy i takie wsparcie, dawanie takiej możliwości przestrzeni daje dla mieszkańców faktycznie, że mogą coś sprzedać, rzeczy, które już zalegają, a dla innych będą rarytasami, tak?
Mhm. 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 No to na Państwa liście jest dużo dokonań z tego, co widać.
Czymś przyjemnym, tak.
I zresztą byłam wczoraj na tym spotkaniu, bardzo miło wspominam. Będzie materiał też puszczony na naszej stronie na portalu Gdańsk Miasto Marzeń.
Tak.
I myślę, że fajnie tam wszelkie działania są zespolone. Miałam przyjemność też być na wieczorku autorskim pani Barbary Beleckiej, ale tam też inne panie pięknie tworzą, tam jeszcze jest...
Barbary Beleckiej, tak. Beleckiej. No Basia Belecka to jeszcze właśnie jest wierszopisarzem.
Mhm. Ale jest wierszopisarzem, poetką.
I tak, oprócz takiej artystki, takiej pracy.
Oprócz tego tworzy też piękne, piękne grafiki, maluje, portretuje, więc takie duże zaskoczenie. Fajnie, że takie osoby są afirmowane i takie wieczorki powstają.
No
To też jest takie ciekawe, spotykać takich ludzi.
tak. Tutaj z Basią rzeczywiście i zresztą Basia wczoraj to wyraziła, że jak najbardziej jest otwarta i chciałaby faktycznie zarazić wierszopisaniem mieszkańców, więc mam nadzieję, że również właśnie siedziba Rady Dzielnicy naszej Piecek Migowa rzeczywiście udostępnia, stara się udostępniać właśnie to lokum.
Mhm. Z wielką przyjemnością słuchałam właśnie poezji pani Basi. Mhm. Mhm.
Mieliśmy też akcję ogólnopolską Otulimy, gdzie mieszkańcy spotykali się tutaj regularnie od stycznia i to tak powinno być.
Mhm.
W naszej dzielnicy Piecki Migowo no, olbrzymiej faktycznie jest zapotrzebowanie na wiele różnych miejsc, właśnie takich otwartych dla mieszkańców.
Mhm. Tak. Mhm. Mhm.
Więc to i mieszkańcy też powinni o tym po prostu też wiedzieć, gdzie uderzyć.
Tak, i myślę, że mieszkańcy też powinni wiedzieć, że Pani działa też w wielu obszarach, tak? Na rzecz tych mieszkańców i tej społeczności tutaj lokalnej Piecki Migowo. Także sądzę, że jest Pani odpowiednią osobą na odpowiednim miejscu, wspaniałym, ciepłym człowiekiem.
Co dało się zauważyć wczoraj, bo ludzie strasznie lgną do Pani. Nie dają spokoju, zawsze ktoś tam przyjdzie i także gotowy na rozmowę. Także jest Pani ciepłym człowiekiem, działaczką społeczną. Mam nadzieję, że tak pozostanie i nadal Pani będzie piastować funkcję radnej dzielnicy Piecki Migowo w następnej kadencji po wyborach w 2024, bo to warto, żeby właśnie tacy ludzie no, piastowali takie funkcje, nie?
Ale to... <laughs> To w zależności...
Także, ale to nie jest tylko moje zdanie, bo to, wie Pani, to też zdanie tych osób, które tam wczoraj spotkałam i to też zdanie wielu, wielu ludzi, którzy zamieszkują, którzy są zorientowani w tej całej Pani działalności. To jest zdanie też ludzi, społeczeństwa tutaj lokalnego.
Ludzi, tak. Znaczy, to jest moja pierwsza kadencja w Radzie Dzielnicy od 2019, ale pamiętam, że faktycznie kto mnie zmobilizował w ogóle do kandydowania, to chór, w którym śpiewam od ponad 30 lat.
Mhm. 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 No ale prężnie Pani działa i Pani się świetnie sprawdziła w tej roli.
Nasz dzielnicowy i to daje wsparcie. To jest, tak.
Mhm.
Natomiast wcześniej działałam już jako językowiec faktycznie tutaj w lokalnym domu sąsiedzkim i miałam różne grupy właśnie językowe. Młodzież przychodziła, pisaliśmy projekty z Gdańskiego Funduszu Młodzieżowego i tak zaczęło mnie to środowisko już poza chóralne też i poznawać jako takiego moderatora, językowca, edukatora, który jak może, to wspomoże w pisaniu nawet projektów.
Mhm. No ale myślę, że Pani się świetnie sprawdza w tej roli.
<laughs>
<laughs> Ale się Pani sprawdza. Człowiek orkiestra, tak jak wspomniałam na początku naszej rozmowy. Pani Aleksandro, zdradzi mi Pani tajemnicę, kiedy Pani znajduje czas na realizowanie swojej pasji. Bo musimy tutaj zdradzić tajemnicę, że właśnie jak Pani wspomniała, jest Pani właśnie chórzystką w chórze Cantores Minores Gdanenses, tak? Zgadza się?
Wszystko się zgadza.
No, zdaje się, że <laughs> czy jest czas na to, jak będąc takim społecznikiem, czy ma Pani czas na to, żeby
To jest tak. Na rodzinę zawsze ma się czas, bo chór to moja rodzina, założony w 1981 przez profesora Joachima Kudela, profesora Akademii Muzycznej.
na rodzinę się. Mhm. Mhm.
I ja chyba zaczęłam przychodzić na próby gdzieś trzecia, czwarta klasa podstawówki, kiedy już mogłam wychodzić wieczorami, bo próby były o 19.
Mhm. <laughs> No tak.
Więc no, rodzina zawsze znajdzie, tak.
Kiedyś były inne czasy.
I od tej pory
Że tak powiem, porządniejsze, <laughs> w cudzysłowie.
tak, że rodzice nie bali się, a zresztą profesor, dlaczego to potoczyła się Potoczył się tak mój los i dlaczego ja działam społecznie, bo myślę, że profesor tutaj był lokalnym społecznikiem.
Mhm. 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 Czyli gdzieś tam się zakorzeniło.
To myślę, że on, czyli w zasadzie śpiewanie, tak, charytatywnie, ale to była po prostu pasja, przerodziło się w zasadzie w ideę, w cel, ale to nieświadomie, to dzięki w zasadzie ludziom, tak, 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 właściwa osoba na odpowiedniej, tak, tak, w odpowiednim drodze.
Aha. Ukierunkowanie swoje. Mhm. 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 Widocznie tak musiało być. <laughs> Mhm. Na właściwym miejscu. Dokładnie. Tak, ja chciałam też tutaj podkreślić, że będąc radnym, praca radnego, to jest, radny to jest taki generalnie społecznik, tak?
Mhm.
I musi naprawdę się bardzo wykazywać, żeby społeczeństwo nie straciło wotum zaufania do takiej osoby. Także myślę, że dużo Państwo poświęcają, faktycznie poświęcają swojego życia na tą taką działalność na rzecz lokalnej społeczności. I myślę, że Pani się do takich osób zalicza, Pani Aleksandra.
No dziękuję za takie słowa, że tak Państwo mnie postrzegają i również mieszkańcy, ale ja jestem tylko trybikiem i ja wyłapuję właśnie te cudeńka na dzielnicy i w różnych innych dzielnicach.
Oby tak dalej. Mhm. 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 Ja muszę powiedzieć, że ja jestem też trybikiem i właśnie <laughs> wyłapuję takich społeczników, bo myślę, że właśnie tacy ludzie powinni pełnić takie funkcje.
Aha.
To jest moje zdanie, myślę i szerszej ilości społeczeństwa. Jest Pani też związana z edukacją. Z tego, co mi wiadomo.
No tak. <laughs> Tak, tak. No z edukacją tak.
Czyli też edukujemy społeczeństwo.
Moją pierwszą szkołą właśnie była szkoła numer 1 w naszej dzielnicy i tam robiłam pierwsze swoje kroki nauczycielskie.
Już młodsze. Aha. Mhm.
Zachęcona przez moich nauczycieli, z którymi później byłam na stopie przyjacielskiej.
Mhm.
Więc ta szkoła rzeczywiście dała dużo siły i takiego przekonania, że to jest ta właściwa droga.
A proszę mi dobrze, a proszę mi powiedzieć, co Pani nie robi? <laughs> Może tak zacznijmy, jakby zakończmy, bo Pani podejmuje tyle działań społecznych, <laughs> że ja się zastanawiam, <laughs> czy mamy czas na jakieś tam życie swoje osobiste.
Mamy, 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 bo tak, mamy.
Mamy, to dobrze. Jakiś margines trzeba sobie stworzyć. Mhm.
Lubię wyprawy rowerowe z rodziną, z przyjaciółmi, ale te moje okolice to, znaczy cały Gdańsk, ale dużo, dużo jednak sympatii mam dla Dolnego Miasta i w ogóle okolic Motławy, gdzie jest mój dom rodzinny i tam przyjechali moje dziadkowie z Wilna.
Mhm. Pani. Mhm. Mhm. O, proszę. Mhm. Mhm.
A więc bardzo mi miło, że jeżeli mam okazję, to działam Działam właśnie z tamtymi, z radnymi tamtych dzielnic, właśnie Śródmieścia i Runi.
Mhm. Mhm. Mi się wydaje, że ma Pani taką no już ogromną rodzinę, bo tam rodzinę z Piecki Migowo, więc <laughs> to się już nie zawęża tylko do takiej sensu stricto rodziny, takiej swojej osobistej, tak?
Więc jak najbardziej. No tak, można powiedzieć, że tak.
Ale to już Pani tutaj dużą rodzinę stworzyła, że tak powiem, ludzi, którzy...
No rodzina to jest rodzina, to są relacje, to przestrzeń i to w zasadzie to jest mój priorytet, tak.
Dokładnie. I te relacje dobre widać między wami dobre relacje i to iskrzenie między wami. <laughs> Mhm.
Tak, bo to jest taka grupa wsparcia, ale to jest ta też i możliwość właśnie samorealizacji.
Mhm.
Ja tylko słucham, jakie są potrzeby mieszkańców, nie tylko w Pieckach Migowo i działamy dalej.
Mhm. To jest ważne, bo to należy się wsłuchiwać w potrzeby mieszkańców. To jest ogromnie ważne, to jest taki plus i blisko, być blisko.
No ale być też blisko, mieć przestrzeń i być blisko, tak.
Tak, no ale jeżeli człowiek jest blisko, to wtedy, jak to się mówi, wie, co w trawie piszczy, tak? I poprzez rozmowy z ludźmi, takie reakcje, interakcje bliskie, to właśnie można w dużej mierze wiedzieć, jakie są potrzeby, tak, lokalnej społeczności.
Tak, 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 tak.
No cóż, ja chciałam Pani ogromnie podziękować za dzisiejszą, no, taką niezwykle budującą rozmowę, ciekawą. Miło mi, że mogłyśmy się spotkać. Uważam, że jest Pani taką osobą oddaną społeczeństwu i która tak dosyć prężnie działa, jeśli chodzi o potrzeby społeczeństwa tutaj lokalnego. No i myślę, że to jest fajny przykład na to. I myślę, że w ogóle uważam, że więcej powinno być takich przykładów. Trzymam za Panią kciuki. Mam nadzieję, że będzie Pani kandydować i będzie, no, <laughs> warto by było.
Dziękuję. Tak.
Myślę, że co niektórzy by byli bardzo niezadowoleni, gdyby Pani nie kandydowała, z tego co mi wiadomo.
<laughs> Mam obiecać.
I uważam, że jest Pani bardzo charyzmatyczną osobą, oddaną, naprawdę oddaną idei, oddaną tutaj temu społeczeństwu lokalnemu na dzielnicy właśnie Piecki Migowo. A musimy też wspomnieć, że Piecki Migowo to inaczej mówimy potocznie Morena.
No Morena, tak. Chociaż faktycznie trzeba zawsze zwrócić uwagę, że no jesteśmy na wzgórzach morenowych, tak.
Morena. Mhm. Dokładnie.
No i stąd jest nazwa spółdzielni LWSM Morena.
Stąd nazwa. Stąd nazwa. Tak się utarło.
Natomiast tak się utarło, na Gdańskiej Morenie mieszkamy i działamy, ale na faktycznie rozkładzie autobusów jest Piecki Migowo i faktycznie tak, tak, tak.
Mhm. Mhm. No tak. Mhm. Ale tak, nawet sięgając w historię, to tam bardziej właściwa jest ta pierwotna nazwa Piecki i Migowo.
Tak, tak, Migowo, tak, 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 tak.
Nie? Mhm. No, także dobrze, dziękuję uprzejmie, miło nam było Podjąć zostanie.
Dziękuję również. <laughs> Mam nadzieję, że nie zanudziłam.
Mam nadzieję, że jeszcze kiedyś się w przyszłości spotkamy i już dalej w roli pani radnej po 24 roku. Życzę powodzenia.
Dziękuję bardzo za spotkanie.
Do widzenia.
Do widzenia.